Siemano. Dzisiaj przyszła do mnie dostawa szkiełek od Marcina ze Stworosfery. Tutaj mamy ich chyba no ponad dwadzieścia na pewno, różne wymiary. Także będę miał w tym roku chyba już roboty na, do, do, do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku, zanim to wszystko urządzę. Generalnie y, jeszcze Marcin mnie dodatkowo zaskoczył, pokażę Wam. O, tutaj widzicie, albo i nie widzicie. Dodatkowo wygrawerował mi logo. <laughs> Także w ogóle totalnie zajebiste szkiełka są. No i pomału będę to wszystko urządzał. Oczywiście będę wrzucał na bieżąco filmiki. No i co? Całość, całość jeszcze Wam pokażę z góry, jak to wygląda. Pół pokoju mi zawaliło. No ale będę to układał na regale, z którego e, niedługo będę też wrzucał filmik, jak tam zmontowałem cały ten swój regał nowiutki. Także śledźcie tutaj na kanale, na pewno będą jakieś ciekawostki nowe. Także trzymajcie się i nareczka.